O! E!
What? Co jest?
Sterowanie mi się zjebało.
Rese- <laughs> Zauważyliśmy.
Panie, ja nie mam mojej...
Dobra, daj mi podwykonawcę i jadę do ciebie na robotę. Dobra, ja do ciebie, Łajmi, na robotę już jadę. Kurde, moim Mustangiem, moim Camaro. Bo to chyba Camaro jest, a nie Mustang, nie wiem.
Ja.
No właśnie tak zmieniasz zdanie co chwilę.
No nie wiem, czy to jest ostatecznie Camaro, czy to jest Mustang jakiś.
Mustang.
Ja jestem już prawie, skręcam tu do lasu. Kurde, takim samochodem do lasu wjeżdżać. O, aż mnie zlagowało, ty.
Hmm. Aż się gra buntuje.
Ty, bo jakieś sarny mi tu chodzą. Ja, siema, siema Stefan, gdzie mogę stanąć, żeby nie przeszkadzać?
To jest Mustang, jak w mordę strzelił, o.
Gdzie mogę
Po znaczku z tyłu widać.
Gdzie mogę, gdzie mogę stanąć, żeby nie przeszkadzać?
Na prawo tu. Chyba że tam wcześniej masz ścieżkę, na ścieżkę możesz wjechać. W bok taka idzie.
Dobra, to wycofam, wycof, wycofam. Dobra, git.
Dobra, tu masz maszynę Pepino.
Dobra, yy, podwykonawców nam dałeś, nie?
Tak, same takie grube tniemy, czyli takie trzydzieści coś tu było gdzieś.
Tylko tego, będę musiał obczaić ją.
trzydzieści dwa. No to na spokojnie sobie tam posprawdzaj.
Tam będziesz miał...
Tu masz na pra-, masz na prawo pierwsze drzewo, które można ściąć.
No to masz, masz do, tu ścinasz i tam musisz oczyścić później tą maszyną, nie? I musisz po, na równe te, na równe kawałki po, po, pociąć. Tam sobie możesz wybrać yy, długość. I na ile tam, yy, ile ta twoja przyczepa miała?
O, która tu ma?
Ma?
cztery i pół.
No to tak na pięć tni, pięć metrów. Ja mogę, mogę piłą ci ścinać, Łajmi też?
Dobra, to jest.
Nie!
Bo tu piłą mogę ściąć.
No ja wiem, że możesz, ale to tutaj specjalnie maszyna jest.
A tak.
Młody, bo się może okazać, że to na przykład tych trzy...
O, zobacz, nie wiedziałem, że padem tak mogę robić jeszcze.
No. Że tych trzydzieści dwa może się nie dać, bo mogę mieć za małą głowicę tą do cięcia, także będziesz może, może ręcznie coś ścinał, zobaczymy.
No zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, teraz, ale teraz jak do przodu dawać.
No na pewno musisz rozłożyć to. O, no, o tak.
O, dobra.
O, dobra.
Nice. No może nie podchodź Łajmi za blisko, bo cię wciągnie zaraz. Będzie jak z, będzie, będzie jak z bąbelkiem.
Jedziesz, patrzysz jakiś bąbelek, go wciąga i...
O, tu jest nawet instrukcja, y, dziewięćdziesiąt metrów od pracy trzeba się odsunąć, nie wiem, dziewięćdziesiąt.
A, tak? Gdzie jest, gdzie jest dziewięćdziesiąt? Tu myślisz będzie?
One hour later.
No o, Dominiczka przyszła, aż zobaczyć, co tu się dzieje. Dominiczko, tu robota jest, uważaj, uważaj, do maszyny
No w ogóle, w ogóle jak
Dobra.
ciężkie.
ta maszyna śmiesznie wy- wygląda.
No bo...
Ej, weź, przebierz się, przebierz się.
A, no tak, zapomniałem.
O!
Działa? Działa.
Działa.
No.
Teraz musisz jak najniżej i przy podstawie, nie? Bo...
Kurde, wszyscy, wszyscy z piłami.
Tylko otwórz ten, robota, robota i otwórz te...
Od, otwórz ten, otwórz machinę tutaj sobie. Dawaj, dawaj do przodu. No i teraz tnij, powinieneś mieć coś takiego, zobacz.
A włącz ten.
O!
O!
Dobra.
Kurde, patrz.
A może, może, no i, i teraz zobacz, czy nie masz
Teraz możesz, jak obrócałeś
Leci!
opcji, zobacz, czy nie masz opcji oczyść.
tę głowę, spróbuj zamknąć najpierw ten.
No, spróbuj może zamknąć.
Sorry.
Leci!
No i, i ob, obczyść teraz.
O!
Powinieneś mieć.
Przechyl głowic, przechyl. Ale mam tylko przechyl głowicę.
A, a masz, a masz tnij na przykład, czy coś takiego? Ty...
Ty, to mam tylko to.
O!
O, o, to jest to, to jest to,
O!
O!
no.
Uwaga! Panie!
A!
Tylko musisz sobie obrócić to tak, żeby ci w maszynie, w maszyny nie, wlata, nie wlatywało.
O, dobra, dobra.
No i tak, i, i,
A to co?
Dium.
i tak tni, i tak tniesz, tak czyścisz, nie?
Dobra, tylko ja muszę zmienić długość, nie?
Na pięć metrów, na pięć metrów zostaw sobie.
A ile masz?
No bo ktoś przestawił.
Jest na osiem.
A ile jest? Dobra, to będzie osiem.
Ładnie, howl tam grzebał.
No przez przypadek musiałem. Dobra, to te dłuższe piłą tutaj poszetniemy, a ty tam je, jedź,
O, nice.
Elegancko.
Akurat na pół, jak je przetniecie, to będą miały po cztery, nie?
jedź Stachu. Jedź, jedź Stachu do kolejnego drzewa tam.
Możesz, możesz szukać kolejnej trzydzieści dwa, gdzieś tu była, niedaleko gdzieś widziałem. Czekaj. Ty, co ty mi choinkę sczai-, skośkiłeś? Ty, panie, to jest świeża choinka! Głowicę mi urwał! Nowa, nowa maszyna!
<laughs> No właśnie. Aha!
<laughs>
Jakiś kikut jeszcze tam był.
<laughs>
I chcieliście o!
Gąska była.
<laughs> Bez kitu.
Gąska. Dobra, ja...
Aha, dobra.
Nie, nie, nie to, nie to! Nie to!
Y B, Y B, chodź tu, chodź tu, pa, pokażę ci coś. O!
Co, co ty robisz?
What the fuck?
Pa, chcesz? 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 Chcesz z tego? Stań tam, dostaniesz z pałki zara.
Czekaj no. Pino, tego nie ścinaj, tego nie ścinaj.
Nie?
Nie, trzydzieści dwa, te najgrubsze, tu z tyłu masz. Młody, będziesz musiał chyba traktor przestawić, żebyś nie przeszkodził tam.
Kurczę, czekaj, czekaj, bo to, kurde, ta maszyna jest do dupy.
Co ty tworzysz, ty?
<laughs> Jak, jakbyśmy pracowali na tym, to ja mam wrażenie, że już byśmy nie pracowali.
To za długie chyba jest po prostu. Czekaj, nie ruszaj się. Nie ruszaj się.
Czekaj, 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 nie, to nie jest za długie, nie o to chodzi. Po prostu nie mogę tego ustawić, że ciężko to ustawię.
Czekaj, muszę w ustawienia wejść, bo coś mi się zrypało, nie mogę cofać w drugą stronę teraz. Kontrolę i
Dobra, no jednak trzeba, jednak trzeba uciąć tutaj w pół. Tnij to, tnij.
dźwig. Już moment, czekaj, dźwig, gdzie jest dźwig, gdzie jest dźwig?
Gdzie ty jedziesz?
Jadę, nara, moje drzewo.
Dawaj tu, bo tu jeszcze pajle jest, ty.
Wiem, ale musiałem, muszę zawrócić. Bo nie sięga to ramię. Żeś kurde kupił małą przyczepkę, która ma ramię kurde długości dwóch metrów i się nie da.
Nie mam pieniądzów.
Takie właśnie robienie w lesie z tobą, kurde.
Aha, bo może krzak przeszkadza.
Możliwe.
A przyłóż do...
Nie.
Musisz przyłożyć do drzewa, to, to ten... Przykładałeś?
Ale nie. O to chodzi, że czekaj. I chcę odsun- odsunąć.
No.
Nie mogę. Do siebie mo- tu.
A daj na, daj na chwilę.
Może się zbugowało.
Daj do przodu, wysuń.
O.
Podwinęło się może. Teraz musisz głowicę dostosować. Bo jest...
Ale do tyłu cofa, ale do przodu nie, mo- nie może mi cofnąć.
W sensie samą głowicę y, obniżyć. Nie z ramię, tylko samą głowicę.
Trochę krzywo ci to ładuje, ale... Ale no jest jak jest.
Dawaj, dawaj, robi, robi. O, dwa złapałeś.
No, bo to takie cienkie jakieś tu były to.
Czemu wyszło?
Kurde, patrz, to już wprawa jest, pato, pato.
O, jeszcze niżej, byłeś blisko.
No jest, tylko że on się dziwnie odchyla.
No może za szerokie jest to drzewo.
Nie, jest trzydzieści dwa maksymalnie. O, o, o! Dobrze miałeś, jak ty, jak to zrobiłeś teraz?
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
No właśnie nie wiem.
Przyszedł, zepsuł.
Wziął nowego na robotę, kurde.
Maszyna niespłacona jeszcze.
Czekaj, spróbuję, spróbuję cię tu nakierować jakoś ręcznie.
To tak. Na początku lepiej to jakoś.
Bo, bo ja tutaj, yy, wiesz, ci pomagam, próbuję cię nakierować. Wydłuż ramię do przodu. Nie wiem, czy nie trzeba zresetować maszyny.
Coś...
Bo się pobugowało coś.
No teraz to jest... Kurwa, wygląda jakby, nie wiem.
<laughs> O, Fajnie, musisz zresetować maszynę chyba.
Czekaj, a weź mnie wpuść, ja zobaczę.
<laughs> Jak to wygląda w ogóle, co jest?
Może się jakiś przewód zaplątał.
No właśnie tak to, tak to wygląda, jakby to się poplątało, bo to... No, strasznie krzywo to wisi. O, odplątałem chyba. Albo nie?
O tak, po, o tak powinno być.
No, ale nie, dalej jest zaplątane.
Gdzieś.
Patrz, tutaj, chodź tu, mi pokażę ci, o co chodzi. No, ale uważaj, ty, ja ładowałem to drzewo długo. O! Naprawiłeś, naprawiłeś, już będzie działać.
Mówisz?
Tak, już, czekaj. Tak, powinno działać.
O, no nawet, bo jest w pionie.
Tak, będzie działać, możesz już mu dać. No, a z tym drzewem co, zawieź je, czy nie?
A nie włożymy jeszcze? Znaczy możesz zawieźć to za, za ten czas do tego, do tartaku tutaj.
No zobacz, ile tego jest.
Aha, trzeba zmienić ten, długość cięcia.
A gdzie masz tartak?
No tutaj zaraz.
pięć metrów.
Z polnej wyjeżdżasz przez drogę i tam masz.
A, to jest ten... Okej, dobra.
I ten, tam też sprzedaj normalnie, nie?
Dobra.
I tam sprawdź, czy dojdzie tych litrów, powinno dojść.
Kurde, fajnie, klimatyczne te prace, prace w tym lesie. Podobają mi się.
O, o, o. Kurde, chirurgiczna, chirurg... Oj, sni.
Kurde, które to jest? To jest to po której stronie dokładnie?
Kurde, jak przy ziemi przyciął, ty!
Co to było?
<laughs>
Które to łajmi dokładnie jest?
No tam masz ten, yy, od tego wykrzyknika na prawo.
Czekaj, wykrzyknik, bo ja na razie wykrzyknika żadnego nie widzę. Tu nic nie widzę, ty.
Nie masz, nie masz tu wywrotki narysowanej?
Gdzie jest ktoś? A nie ma nikogo tu.
Kurde. Nie, nie, nie mam.
No zaraz cię pokierujemy.
Ogólnie nie będziesz chyba widział, nie będziesz chyba.
Chyba że wejdę do twojej, do twojej farmy.
Właśnie jak nie jesteś u niego, nie będziesz chyba widział, ale możesz chyba wyładować w tym miejscu.
Bym musiał dołączyć.
Mimo wszystko.
Mam tylko rozładuj, ale nie mam sprzedaj. Rozładuj miałem wszędzie. Poczekaj.
A nie, sprzedajesz tutaj na wykrzykniku.
Nie mam wykrzyknika żadnego. Yy, czekaj. Wejdę do ciebie.
A ja czekaj, może dam, no albo wejdź, albo ja dam sprzedaj.
O, u ciebie już mam. U ciebie wszystko widzę, dobra. Okej, jest git.
O, jest, doszło, dobra, deski.
Ej, kurczę, ja wam powiem, że ja chyba, chyba w dwudziestce piątce później pójdę w drzewo, nie? Bo mi się podoba ogólnie praca przy drzewie. Patrz to łajm, pa, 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 trzy złapałem, trzy złapałem. Pa!
Zaraz mi kurde dźwig popsuje.
Profes- profesjonalium. Prawo, tylko żeby nie spadło, to jak w tych maszynach takich, co losujesz. Ło!
Podjechać się zawsze da, ale...
Dobra, ja tu zapakowałem wszystko, co było, ładnie, pięknie, jeszcze się zmieści.
Dobra, to, to, to tutaj nadzoru ja może zawiozę.
Jeszcze, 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 jeszcze gałązki takie tu mam.
A nie, już też masz dostęp, to też możesz zawieźć.
Tak, mam dostęp, bo do ciebie wbiłem. A to jeszcze, jeszcze poczekam, bo tu załaduję, więc.
Czekaj.
E, krzywi się, bo dotykasz ziemi, wiesz?
No ale jak podniosę...
No.
Czekaj, cofnę. Patrz. Yy, do góry.
Dobra, to najwyżej utnij na tej wysokości.
O, jest. No jest git.
O, o, o.
I daj, daj w dół teraz.
O!
O, no.
O. No i teraz tnij.
Chyba najpierw musisz wjechać i potem obniżaj dopiero.
Ale co to? Ej, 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 ej!
O nie!
To nie ja!
Moja maszyna!
<laughs> Dobra, czy... Tnij, tnij! Może się po... <laughs>
Wypadek! Wypadek!
Ale tnie dalej, dobrze jest.
On się nie poddaje, nie?
Ojej.
Ja nie mam pytań, co tam się dzieje.
<laughs> Widziałeś kiedyś maszynę, która ścina drzewa na boku?
<laughs>
Hmm.
Ja.
Jesteśmy w stanie podnieść?
Czekaj.
O.
O. Bo, czyli po prostu musisz sobie na, gdzieś wyżej wyjechać tymi i dopiero obniżać, jak już będziesz, wiesz, miał obtoczone drzewo.
Dobra. Dobra, to tam szukaj mu drzewa, a ja idę po tego. Idę, idę po traktor i ładuję.
O, tu masz zaraz trzydzieści dwa, proszę bardzo. Ty, żeś nachapał tego drzewa, żebyś potem wyjechał.
Wyjadę, wyjadę, spokojnie. Ja się znam się na robocie, to nie pierwszy raz. Takie kurde roboty.
<laughs> Jakie triki robi, patrz!
<laughs> Co jest?
To było ścinanie drzewa na I H H.
Ja nie pytam. Ty, a tak swoją drogą, to ile płacisz za robotę? <laughs>
Yy, za darmo.
Teraz takie yy, tego, bo, bo żelazko.
<chuckles> A umowa była? Umowa była.
Bo, bo żelazko na praniu zostawiłem.
Na gazie. Szkoda, że nie mam drugiej przyczepy, to by sobie Pepino też poładował.
Ja mu mogę dać, jak chcę poładować.
To dobra, to niech ładuje, a my ten. Ja bym może jakimś drugim traktorem po to przyjechał, albo może...
Dobra, to tylko ja pojadę to zawieźć.
To weź mu tam pokaż ten, czym to się robi. A ja zawiozę maszynę na miejsce.
Ogarnie, bo to jak ogarnął tą maszynę, to, to, to łatwiej ogarnie. Yy, dobra. Tylko jadę to zawiozę i ci daję już. Kurde, ale ty masz za wygodnie tutaj od razu naprzeciwko lasu, masz swój tartak. Co to ma być w ogóle? Ty, why me?
Shit.
Co?
Chodź na chwilę tutaj, do lasu. Pa. Pa, jaką ci szopę za pięćset dolarów postawiłem. <laughs> Za twoje pieniądze, co prawda.
Ej! Gościu!
<laughs> Ale...
Kurde, ja tu oszczędzam!
Ale, <laughs> ale nie chcesz takiej szopy?
Na cholerę mi trzopa za moje pieniądze.
To taka klimatyczna, patrz, jakby padał deszcz, to no, wejść nie możesz, co prawda, ale...
No jeszcze nie mogę wejść. No od kosiarki nie schop.
No, prace trwają, prace trwają.
Ja, y, praktykant się uczy, tak?
Tak.
O!
O, zamknąłeś. O, działa, zamykasz i otwierasz.
O! Działa, działa.
No, wreszcie można zacząć ładowanie.
Obniżyć, pyk.
Z chęcią, ale... To działa?
Powiedz, że odbindowałeś góra dół. To padło.
Góra dół. <laughs> Czekaj, góra dół, gdzie jest góra dół?
Oj.
Yy, zamiast ten...
O! A!
What? Co jest?
Wystrzelił mi moją maszynę!
<laughs> Gdzie to jest?
Poleciało!
Co, co, co on zrobił właśnie w tym momencie?
<laughs> Ej, gdzie to jest?
Gdzie ona jest?
Co, co on zrobił w tym momencie? On tylko bindował przyciski. Co tu?
Ej, mi, ja, mi się poprzestawiało.
Nie ma mojej maszyny, stary, nawet na mapie tego nie ma.
<laughs> O, widzę lewego.
Jest! Patrz, gdzie to poleciało! Patrz na mapę.
Widzę. Co jest?
Gdzie?
Fa!
<laughs> Ja.
A gdzie jest moja przyczepa, bo jej nie widzę.
Ojej.
Sterowanie mi się zjebało.
Rese- <laughs> Zauważyliśmy.
A nie, ja nie mam mojej... <laughs> Patrz gdzie... Nie, gdzie ta przyczepa? Nie ma jej.
Zresetowałem.
Ja tylko zobaczyłem, jak to wystrzeliło, stary, i ten.
Ja, ja też, ja się rozciągałem na fotelu, kurczę, sobie siedzę, patrzę, nagle nie ma.
No ja chciałem coś tego i, i nagle wystrzelił jak ze procy.
<laughs> Jak? Pierwszy raz widziałem, żeby ktoś, kto, baj, <laughs> kto binduje przyciski, wystrzelił traktor.
A mówiłem, zaraz coś wywali w kosmos. Ale jak szybko wystrzeliło, nie? Chwila, moment.
No ja nawet nie zdążyłem, ja tylko było wsik.
<laughs> Jak tam z tyłu się jedzie?
Kurde, to było dobre. Fajnie.
<laughs>
Nie czaję, normalnie nie czaję.
Ja też pierwszy raz widziałem, że to tak strzeliło w tej grze. Aż się popłakałem. Chłopco, chłopco kombinacją klawiszy strzela pojazdami.
Wy, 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 wynalazł jakiś tajny sposób, kurde, binda jakiegoś, kombinację klawiszy, która, kurczę, strzela pojazdem.
Tak. Pro, projekt NASA, kurde.
Kurde, tak trochę nielegalnie jedziesz tam z tyłu.
Dobra, we.
Ej, co się stało?
Co?
Trzy, trzy, sześć, osiem.
Co żeś zrobił?
Nie.
Zgasiłeś mi silnik.
<laughs> Nie.
Wracaj tutaj!
Co ty gadasz?
No <laughs> wracaj, bo mi silnik zgasił, nie mogę skręcać nawet. Szybko, bo do rzeki wjadę. Szybko, bo ci traktor utopię, kurwa. No wjeżdżaj, dawaj tu. O, o, w ostatniej chwili, gościu. W ostatniej chwili, co za typ.
<laughs> Ej, co się stało?
Kurde, co za gość. <laughs> Musisz tam siedzieć, nie ma.
No, tylko proszę cię, Pepino, teraz nie strzelaj.
Tak, nie strzelaj maszynami.
Znaczy, pierw to, to muszę zrobić tak, żeby mógł chociaż do przodu i do tyłu się poruszyć.
<laughs>
Bo, bo w boki.
Ty, to może, może ta maszyna wystrzeliła razem z twoją duszą teraz, kurde, z całymi, z całymi ustawieniami.
Bo w boki.
Kurde, łajmie, ale widoki z tego drzewa są.
Ale poczuł.
Diom.
Złaź mnie, panie, z mojego, mojej sosny.
Nie będę złaził z sosny. Moja sosna. Fajnie na tym drzewie tu na górze. Bez kitu, podoba mi się.
Możesz śliwek nazbierać.
Zamknij dziewiętnaście, no.
Jakiś śliwek z sosny.
Opuść siedem.
Ale jak chcesz, to mogę tutaj ściąć.
Ty weź z glitchu i tam domek postaw.
Myślisz, że da radę?
Nie, nie, ale fajnie by było.
Bo ja tu mam pracownika puszczonego, który mi trawę sadzi. Czy jak mi posadzi, to byłby ktoś taki miły, żeby mi potem wałowanie puścić na tym polu?
Mogę, mogę. Łajmi.
Co?
Wyjdź na zewnątrz, popatrz w górę.
Już.
<laughs>
<laughs> Chcesz zamieszkać? Jaki ładny, tutaj stąd popatrz, jaki ładny domek.
Ale to oczywiście za moje pieniądze.
Tak.
Wiedziałem.
<laughs> Ale fajny jest, patrz. Domiczko, chcesz zobaczyć domek na drzewie?
A! <laughs>
<laughs>
Piękny.
Tylko
Piękny, bardzo ładny.
No to też, też, też mi się podoba.
zrobię.
Ale widoki, a, ale jesteś jak mrówka, Dominiczko, tam na dole.
No, ty tam na górze też.
No chyba ty.
Gdzieś. Opuść, oś. Ośki, ośki mam, ale ty tych nie mam.
<chuckles> To teraz, teraz odpiąłeś, podpiąłem cię na nowo.
Siedemnastkę gdzieś mam. Nie. I teraz tego opuść, nie, zamknij, gdzie zamknij. Opuść. Dajmy przykładowo siedemnastka, wyjdę.
Co to mnie wyrzuca z tego silnika? Przy siedemnastce? Trzymajcie się!
Robi.
Trzymajcie się!
Ej, co ty?
Trzymajcie się!
Jak ty? Ej, co jest?
Ej!
Co to robi?
To nie ja.
Weź, chłopie, ej!
Ej! Ej!
Bowl! Będziesz mi naprawiał traktor.
Co?
Ty!
Gdzie jest moja ta?
O! Jestem na ziemi.
Ty, Harry Potter, uspokój się.
Ja nie mogę.
<laughs>
Kurde, będzie, będzie, będziecie mi naprawiać, no.
Oj. O, zamyka się git.
O, je.
No i ładujesz. Kurde, ile nam to zajęło?
Długo.
<laughs> Go- Ponad godzinę?
Aż zdążyliśmy, zdążyliśmy dom na drzewie wybudować.
No, tam jest chata <laughs> na drzewie. Już słońce zachodzi, patrz, cały dzień w lesie, kurde.
No taka, taka jest robota.
Dobra, ro robota idzie, ładujemy, <laughs> ładujemy. Gdzie, gdzie masz kask? Gdzie masz kask? No.
No się tam gadasz, na chwilę zdjąłem, bo, bo się gorąco. A te sarny nie wierzą, co się dzieje, nie?
Ja tu nie mam <laughs> saren.
<laughs> Dobra. To, to, to jednak nie były jagody.
<laughs> Ty, ale ten, ten zielony dom tam na górze to w sumie dobry ten, bo jest zielony i się nie rzuca w oczy, to jest kryjówka taka.
To jest leśnicze, leśniczego chata.
Tak.
Jak była ta gra taka horrorowa, co ten kozioł chodził.
A, no, no, no.
W lesie. Kurde, to, to tam można się chować. On po takiej gałąźce nie wejdzie tutaj. To w sumie tu się rozdzielimy, ja se wezmę i se mulczerkiem podjadę od razu tam pod ten.
Spoko.
Porobię. Dobra, dziena, dziena za pomoc.
Spoko, spoko. Kurde, mogłem... Mogłem wskoczyć tutaj do ciebie na ten, ale teraz to już... Albo wiesz co, czekaj. Weź mnie jeszcze tam podrzuć pod samochód. Kurde, cały dzień roboty, chłopie, u ciebie.
No.
Kurde.
No to przy drzewie to nie jest takie łatwe.
Wolnij, nie będę skakał. Dobra, dzięki, trzymaj się.
Ej, zepsułeś mi traktor. Sayonara. Gitara się ma.
Kurde, gdzie ja mam kluczyki do samochodu?
Zaraz się okaże, że zgubiłem.
Nie no, mam, dobra, jadę.
Właśnie, jakbym przodem powiedziała.